Siema, witam w dziewiątym odcinku Kanga Trends, czyli analizy rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak zwykle, Bitcoin, Ethereum, no i altcoin wybrany przez Ciebie i zupełnie nowy, taki jakiego jeszcze nie analizowaliśmy. Będzie oczywiście technicznie, będzie on-chain i będą fantastyczne Fire Charts. Jesteś zainteresowany? Zapraszam! Dziś jest bardzo wyjątkowy dzień. Dlaczego? Ponieważ właśnie dziś o godzinie dwudziestej w Stanach Zjednoczonych zapadnie decyzja w sprawie wysokości, a w zasadzie obniżek stóp procentowych. Te stopy procentowe z pewnością wpłyną na rynek, z pewnością wywołają zawirowania i będzie spekulacja. W momencie, w którym nagrywamy ten materiał, jest godzina dwunasta trzydzieści. Publikacja tego wideo zaplanowana będzie na godzinę dwudziestą, czyli dokładnie w momencie, w którym zapadnie decyzja w sprawie wspomnianych stóp procentowych. Będzie zatem roller coaster. A jeżeli lubisz taką zabawę, pamiętaj oczywiście o tym, żeby zostawić suba, lajka i dzwoneczek. Suby, jak widzisz, rosną. Daje nam to siłę do tego, żeby szerzyć fantastyczny materiał, dzielić się nim razem z Tobą. Lajki i dzwoneczki powodują, że będziesz miał przypominajki o tym, że kolejne analizy regularnie wpadają. Pamiętaj oczywiście, że to, co zawarte w tym materiale, nie stanowi porady inwestycyjnej. To jest tylko i wyłącznie moja opinia na temat zawirowań na rynku kryptowalut. Jeżeli chcesz inwestować w kryptowaluty, wykonaj swój własny research i zachęcał Cię do tego będę poprzez konkurs, który możesz zgarnąć dwadzieścia K N G. O tym jednak na koniec tego wideo. Zanim przejdziemy jednak do danych technicznych, spójrzmy na dane C M E, które obrazują aktualną sytuację na rynku amerykańskim i przewidywania ekspertów co do dzisiejszej obniżki stóp procentowych. Przypomnę, będzie ona miała miejsce dokładnie dziś o godzinie dwudziestej czasu polskiego. I to, co widzimy na wykresie, to aż sześćdziesiąt trzy procent ankietowanych, którzy przewidują, że obniżka stóp procentowych wyniesie aż pół procent, czyli bardzo dużo. trzydzieści siedem procent ankietowanych uważa, że obniżka to wyniesie zero przecinek dwadzieścia pięć procent, czyli znacząco mniej. No czy wpłynie to na rynek? Jeżeli obniżka będzie miała wartość zero przecinek dwadzieścia pięć, z pewnością pojawią się zawirowania. Zresztą, jeżeli będzie ona wyższa, też będzie bardzo ruchliwie. Przechodzimy zatem do Bitcoina i rzucamy okiem na wykres. To, co przewidywaliśmy w poprzednim materiale, to względna konsolidacja. No i faktycznie mieliśmy wybicie ku górze i spadki, które zatrzymane były wczoraj. Wczoraj, czyli widzieliśmy na wykresie Bitcoina odbicie kolejne o trzy przecinek sześć procent. Sprawdźmy, dokąd owo odbicie powędrowało. Uruchamiam średnie kroczące i widzę pierwszą bardzo interesującą rzecz. Czerwona linia wyznaczająca pięćdziesięciodniową średnią kroczącą została wczoraj pokonana, a dziś testowana jest jako wsparcie. Co więcej, żółta linia, e, stanowi tutaj opór. Żółtą linią z kolei jest studniowa średnia krocząca i w tym momencie przyjrzymy się tylko jej. Tylko jej, ponieważ jest ona niezwykle interesująca, jeżeli chodzi o zachowanie, e, ceny Bitcoina właśnie w stosunku do niej. No i widzimy, że tutaj Nieco wcześniej mieliśmy wyraźną reakcję na studniową średnią kroczącą. Tutaj mieliśmy fałszywy sygnał, tutaj mieliśmy sygnały potwierdzające studniową średnią kroczącą jako wsparcie. W kolejnych wariantach tutaj ponownie była taka sytuacja, ponownie podobne sytuacje obserwowaliśmy w tym wypadku, kiedy studniowa średnia krocząca stanowiła opór dla ceny. I tutaj cofamy się już w zasadzie do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy studniowa średnia krocząca stanowiła wsparcie. Wcześniej stanowiła wyraźny opór. Także w tym momencie dokładnie dzieje się to samo. Studniowa średnia krocząca, która pojawia się jako teoretycznie opór dla ceny. Włączę jeszcze wskaźnik T D Sequential, jeden z naszych ulubionych, do którego bardzo często sięgamy. No i widzę bardzo ciekawą rzecz. W tym samym czasie wyłączę na chwilę średnie kroczące. Ciekawa rzecz, ponieważ jeszcze wczoraj, obserwując wykres wieczorem, kiedy ta świeca wybijała ku górze, zapalił się, zapaliła się dziewiąta świeca wzrostowa wskaźnika. Tutaj widzimy taką wyblakłą ósemkę, świeca poprzedzająca oczywiście. I bardzo dobrze, że w danym momencie, kiedy dokonujemy tej analizy, świeca ta zgasła. Zgasła, ponieważ spadła cena do pewnego poziomu, który tym samym skutkuje tym, że Bitcoin chwilowo, przynajmniej według tego wskaźnika, nie jest przewartościowany. Oprócz tego rzucimy sobie okiem jeszcze na kilka innych wskaźników. Jednym z nich będzie A D X, A D X, do którego czasami sięgam, żeby sprawdzić, jak wygląda siła obecnego trendu. No i siła obecnego trendu wygląda w taki sposób, że jej w ogóle nie ma. A to oznacza, że w sytuacji, kiedy mamy takie wypłaszczenia jak teraz, najprawdopodobniej jesteśmy tuż przed silniejszym ruchem. Silniejszym ruchem oczywiście w perspektywie nieco dłuższej, czyli w tym wypadku oczywiście długoterminowej. Włączam jeszcze raz średnie kroczące i włączam także wskaźnik R S I, czyli również jeden z moich ulubionych. No i w ostatnim czasie mówiliśmy o tym, że pojawia się pewna rozbieżność. Rozbieżność, która nie stanowi kluczowej, a przynajmniej klasycznej dywergencji, czyli rozbieżność taka, która w dłuższej perspektywie skutkuje nieco innym zachowaniem ceny niż występuje to w przypadku wskaźnika. Wskaźnik widzimy tutaj wyraźnie rośnie, natomiast cena pozostaje na względnie, przynajmniej w kwestii zamknięcia ceny, pozostaje ona na względnie podobnych poziomach. To oczywiście w szerszej pers- perspektywie może skutkować odbiciem ku górze. Oprócz tego warto spojrzeć sobie w tym wypadku na zniesienia Fibonacciego. W tym celu właśnie pozostawiamy średnie kroczące, żeby sprawdzić, czy nam coś tutaj się będzie pokrywało. Rozkładamy zniesienia Fibonacciego od najwyższego punktu do najniższego punktu bieżącej konsolidacji, bo o tej konsolidacji tutaj mówić możemy, kiedy cena porusza się w takim szerokim zakresie cały czas e, ku boku i widzimy, że na poziomie zero przecinek pięć Fibo właśnie w tych okolicach znajduje się w tym momencie studniowa średnia krocząca. Co ciekawe, pięćdziesięciodniowa średnia krocząca znajduje się w okolicy zero przecinek trzysta osiemdziesiąt dwa, co oznacza, że tutaj może wystąpić Ewentualna chwilowa konsolidacja. No, y, decyzja w sprawie stóp procentowych coraz bliżej. Czego ja się spodziewam? Tego, że nastąpi tutaj pewne zachwianie i będzie walka albo o uzyskanie studniowej średniej kroczącej jako e, wsparcia. Oczywiście może się to wydarzyć w późniejszych dniach, albo utraty pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej. Po raz kolejny zresztą, ponieważ widzieliśmy to w ostatnim czasie dosyć często. Miało to miejsce tu, tutaj i oczywiście tutaj. Z doświadczenia wiem, że rynek w takich sytuacjach lubi zachowywać się w bardzo specyficzny sposób. Co to oznacza? Że pierwotny ruch jest bardzo często ruchem fałszywym. Takie rzeczy się dzieją właśnie w sytuacjach, kiedy mamy bardzo istotne ogłoszenia. Czyli na przykład, jeżeli o godzinie dwudziestej nastąpi gwałtowny spadek, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że cena podąży ku górze. Lub odwrotnie, jeżeli wystąpi gwałtowne wybicie, istnieje duże prawdopodobieństwo, nie pewność, tylko prawdopodobieństwo, że cena w późniejszym, w późniejszych godzinach podąży ku dołowi. Jak zachowują się traderzy na rynku? No, w takich sytuacjach strategia jest bardzo prosta i w zasadzie tylko jedna. Obserwujemy kluczowe dla nas poziomy. Nie reagujemy w momencie, kiedy następuje ogłoszenie werdyktów, a jedyne co robimy, to obserwujemy w tym wypadku studniową średnią kroczącą i pięćdziesięciodniową średnią kroczącą. Jeżeli w przypadku pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej nastąpi wybicie ceny ku dołowi i retest tego poziomu, późniejsze podążenie ceny dalej ku dołowi, jest to miejsce na zajęcie pozycji. Podobnie w sytuacji studniowej średniej kroczącej. Jeżeli zostanie ona wybita, nastąpi retest od góry, jako wsparcia w tym wypadku i cena e, będzie się wznosić, jest to też dobry moment na zajęcie pozycji odwrotnej do tej, o której możemy mówić w przypadku pięćdziesiątki. Oczywiście pojawi się pytanie, co jeśli nastąpią spadki, jeżeli pięćdziesięciodniowa średnia krocząca zostanie przełamana? Odpowiedź okazuje się bardzo prosta. Otóż na wykresie w tym momencie włączyłem trzystapięćdziesięciodniową średnią kroczącą. Jest to wskaźnik niezwykle istotny, ponieważ w dobie hossy on za każdym razem pokazuje dno ceny. Dno ceny, które wyrażane było chociażby tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku. Cena spadała aż do trzystapięćdziesięciodniowej średniej kroczącej i od niej odbijała, aby uzyskać potem kolejne wzrosty. Podobna sytuacja, chociaż bez styku bezpośrednio z ceną, miała miejsce tutaj. Podobna sytuacja, patrząc przez pryzmat hossy, przenosimy się do roku dwa tysiące szesnastego siedemnastego. Widzimy, że cena lubiła spadać właśnie w okolicy trzystapięćdziesięciodniowej średniej kroczącej, nawet często daleko od niej się znajdując, jednak e, nie przekraczając jej, e, co skutkowało późniejszym odbiciem i dalszym podążaniem ku górze. Rynek niedźwiedzia pojawił się dopiero w momencie, kiedy trzystapięćdziesięciodniowa średnia krocząca była przełama-, przełamywana ku dołowi. W związku z tym możemy przypuszczać, że w obecnej sytuacji wskaźnik ten dokładnie pokazuje nam lokalne dno ceny bitcoina.
Jeżeli cykliczność zostanie utrzymana, a wierzę i wszyscy głęboko w to wierzymy, to w tym wypadku prawdopodobnie poziom pięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów w ostatniej korekcie był lokalnym dnem, co może skutkować oczywiście dalszymi wybiciami. Niemniej, jeżeli nadal pojawią się pewne spadki, trzystapięćdziesięciodniowa średnia krocząca, która w tym momencie znajduje się tuż powyżej pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów, może stanowić kluczowe wsparcie. Przechodzimy do Fire Charts. Fire Charts na Bitcoinie, czyli wykresu, który moim zdaniem dzisiaj może się bardzo dynamicznie zmieniać. No to, co widzimy w pierwszej kolejności, to wsparcie, które rysuje się w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i również silny opór o podobnej sile, który znajduje się w okolicach sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Bardzo wysoki rozstrzał, dziesięć tysięcy dolarów różnicy pomiędzy jednym a drugim poziomem. Oprócz tego widzimy, że opory stanowią większy klaster niż wsparcia tuż poniżej ceny, która w obecnej chwili oscyluje gdzieś w okolicy sześćdziesięciu tysięcy dolarów. W związku z tym szarpnięcie ceną ku dołowi i późniejsze odbicie wydaje się bardzo wysoce prawdopodobne, chyba że dojdzie do tak zwanego rug pulla. Rug pulla, czyli sytuacji, w której te zlecenia powyżej ceny, ceny, która wyznaczona jest tutaj oczywiście niebieską linią, zostaną całkowicie wyciągnięte i y, cena podąży wtedy ku górze. Warto obserwować Fire Charts, ponieważ dają one nam bardzo przejrzyste informacje na temat tego, jak wygląda obecna sytuacja na order bookach na największych giełdach kryptowalut. Przechodzimy do Ethereum. A to, co widzimy na wykresie, to niestety nudna konsolidacja, o której mówiliśmy w minionym materiale. Widzimy, że Ethereum nie ma siły do tego, aby wybić się powyżej swojej aktualnej ceny. Widzimy, że pięćdziesięciodniowa średnia krocząca zmierza już do poziomu no niespełna dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dolarów. Widzimy jednocześnie rozbieżność na R S I, rozbieżność, którą możemy oznaczyć w tym miejscu. Przypominam, że nie jest to klasyczna dywergencja, ale istotna rozbieżność, która może skutkować wybiciem. No ale te wybicie, jak mówimy, powinno napotkać pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, no, od której może nastąpić znowu odbicie. Odbicie, które również może być odzwierciedlone na R S I. R S I, które widać, że mamy tutaj przestrzeń do dobicia wskaźnika aż do poziomu pięćdziesiąt, w związku z czym jakieś lokalne wzrosty nieznaczne mogą się pojawić. Oczywiście przebicie pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej może skutkować dalszą, e, dalszym podążaniem ceny ku górze, ku górze aż do tego szarego obszaru, który, jak wiemy i który konsultowaliśmy już w ostatnich materiałach, jest lokalnym poziomem oporu. Jeżeli chodzi o ewentualne spadki, no to gdzie Ethereum powinno w tym momencie zmierzać i napotkać bardzo duże wsparcie, to poziom nieco powyżej dwóch tysięcy trzydziestu dolarów, czyli obszar, w którym, jak wiemy już historycznie, pewne reakcje się pojawiały. Sprawdzamy jeszcze Ethereum na Fire Charts. Na Fire Charts widzimy, że dużo akcji cenowej odbywa się właśnie w tym obszarze, w którym Ethereum w tym momencie się znajduje, w związku z czym tutaj nie możemy mówić o jakichś dynamicznych, większych ruchach w którąkolwiek ze stron. Jeżeli natomiast nastąpią spadki, kolejne wsparcie widzimy w okolicach dwa tysiące dwieście trzydzieści dolarów, no i dwa tysiące dwieście dolarów. Ponadto to, co widzimy, to powyżej aktualnej ceny nie mamy zbyt wielu zleceń sprzedażowych, w związku z czym możemy przypuszczać, że jeżeli Ethereum, e, nabierze momentum, to nastąpi pewne wybicie, które będzie skutkowało dojściem ceny do dwóch tysięcy czterystu dolarów, czyli o około sto dolarów wyżej niż w tym momencie obserwujemy. Przechodzimy zatem do altcoina, a jest nim Livepeer, czyli po raz pierwszy analizujemy, y, popularne L P T. L P T, które w tym momencie znajduje się w tym szarym prostokącie, szary prostokąt, który w tym momencie stanowi oczywiście strefę wsparcia, strefę wsparcia, która wyznaczona jest niestety bardzo szeroko, bo od poziomu nieco ponad dziewięć dolarów aż do poziomu jedenaście i pół dolara. No ta strefa wsparcia, e, skutkuje też tym, że, e, następuje walka o pięćdziesięciodniową średnią kroczącą, o jej utrzymanie. Podobnie ma się sytuacja na R S I, gdzie na R S I również L P T walczy o utrzymanie pięćdziesiątki. Jeżeli oczywiście sytuacja Bitcoina rozstrzygnięta zostanie dzisiaj pozytywnie, e, sytuacja L P T może być, e, tożsama z tym, co właśnie wydarzy się na wykresie B T C. Czyli możemy tutaj spodziewać się pewnych wzrostów i próby dotknięcia studniowej średniej kroczącej. Jeżeli natomiast nie, no, pojawią się okazje zakupowe, czyli wyłamanie poniżej pięćdziesięciodniowej średniej kroczącej i mm, wpadnięcie ceny w ten szary prostokąt, szary prostokąt, który w tym wypadku no, e, obrazuje nam strefę popytową, czyli tutaj spodziewam się reakcji zakupowych. Co na to mówią nam Fire Charts, ponieważ jak widzimy, analiza techniczna jest oczywiście niejednoznaczna, ale jednocześnie zaznaczam, że ona niejednoznaczna w takich dniach jak dziś na pewno będzie, ponieważ przede wszystkim czekamy na decyzję, na decyzję w sprawie stóp procentowych i na pierwsze ruchy, jakie na wykresach się pojawią. A Fire Charts na L P T pokazują nam bardzo ciekawą rzecz. Podobnie jak w przypadku Ethereum, L P T znajduje się teraz w bardzo istotnej strefie handlowej. E, oprócz tego, e, opór znajduje nie na poziomie czternastu dolarów, jak wcześniej uważaliśmy przez pryzmat studniowej średniej kroczącej, tylko już na poziomie trzynastu dolarów. No, są tutaj zlecenia sprzedażowe o wartości powyżej osiemdziesięciu dwóch, niespełna osiemdziesięciu dwóch, em, tysięcy dolarów, więc no, dużo, niedużo. W przypadku L P T jest to akurat bardzo dużo, bo pamiętajmy o tym, że kapitalizacja L P T jest dużo niższa od kapitalizacji Bitcoina czy Ethereum. No oprócz tego widzimy, że też, em, pojawia się bardzo dużo zleceń popytowych, czyli zakupowych. Zakupowe, które rozciągają się właśnie w tej strefie, o której wspominaliśmy, czyli od okolic dziewięciu, e, dolarów aż po jedenaście. No jest to bardzo silne wsparcie, które w dodatku od wczoraj jest nadbudowywane kolejnymi zleceniami. Te zlecenia nie są klastrami, które są skoncentrowane jako em, grube, jednoznaczne zlecenia, tylko są one rozmieszczone po całej strefie, właśnie tej strefie, która na naszym wykresie technicznym oznaczona jest szarym prostokątem. A jeżeli chciałbyś, żebym przeanalizował Twojego altcoina, pamiętaj o tym, że możesz zamieścić pod tym materiałem właściwy komentarz. Wystarczy, że zarejestrujesz się na Kandze, sprawdzisz, jakie mamy dostępne kryptowaluty, wybierzesz jedną, właśnie tą, która najbardziej Cię interesuje i napiszesz o tym w komentarzu. Ten, e, altcoin, który będzie miał najwięcej głosów, poddany zostanie mojej analizie już w materiale za tydzień. Przechodzimy do zapoznania się z amerykańską przestrzenią Bitcoin Spot E T F. I to, co widzimy, to dzień wczorajszy, czyli wtorek, gdzie mieliśmy odpływy Bitcoina z giełd wynoszące trzy przecinek jeden tysiąca, e, monet. Podobna sytuacja miała miejsce w piątek trzynastego, gdzie odpływy z giełd były nawet wyższe, czyli cztery przecinek cztery tysiąca bitcoinów. Trzy dni wcześniej znowu dwa tysiące bitcoinów, które zostały zakupione przez E T F-y. Widzimy, że sprzedaż jest znacznie niższa, te słupki, e, wychodzące poniżej naszej horyzontalnej linii są dużo, dużo niższe, w zasadzie jest on tylko jeden. No i, e, jedenastego dnia tego miesiąca widzieliśmy, że, e, wypłynęło, e, ze spot, e, Bitcoin E T F ledwie osiemset bitcoinów, czyli zostały upłynnione w tym wypadku, sprzedane. Więc sytuacja jest bardzo korzystna. Przed ogłoszeniem informacji na temat, em, stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych widzimy, że duże instytucje, a przynajmniej E T F-y, kupują. Sytuację na E T F-ach potwierdzają dane on-chain, a to, co widzimy przed sobą, to stablecoiny w cyrkulacji. Widzimy pomarańczową linię, która określa nam ilość największych stablecoinów będących obecnie w obiegu. Liczymy tutaj U S D T, U S D C, Boost i D A I. Boost oczywiście z rynku już niemalże wyparował, niemniej jednak dalej ujmowany jest w tym wykresie. I to, co widzimy, to fakt, że pomimo, że cena zasadniczo delikatnie spada w ostatnim czasie, przynajmniej w dłuższej perspektywie czasowej, no my też mówimy o tym, że jest to konsolidacja, niemniej stablecoinów w cyrkulacji przybywa i dochodzą one w obecnej chwili do poziomu swojego A T H z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Będziemy oczywiście obserwować ten wykres, ponieważ wybicie ponad A T H to jest bardzo byczy sygnał, który może skutkować kolejnymi wzrostami. Rzucamy okiem na jeszcze jeden wykres on-chain, taki, którego jeszcze nie przytaczaliśmy, czyli S O P R. S O P R, który mówi nam o tym, czy aktualnie sprzedaż, e, Bitcoina odbywa się w proficie, czy też w stracie. Widzimy tutaj bardzo grubą linię na poziomie jeden. Poziom jeden określa właśnie, em, granicę, granicę profitu lub straty. Za każdym razem, kiedy widzimy, że wykres zieleni nam się i znajduje się właśnie ponad poziomem jeden, oznacza to, że, mm, ci, którzy sprzedają Bitcoina, sprzedają go z zyskiem. W momencie, kiedy, e, Bitcoin, czy tam wskaźnik w zasadzie świeci się na czerwono, wiemy, że następuje sprzedaż, która jest w stracie. No i to, co możemy zaobserwować, to chwilę obecną, w której Bitcoin aktualnie, jeszcze sobie troszeczkę zawęzimy ten wykres, Obecnie jest na granicy straty lub zysku podczas sprzedaży. No, takie sytuacje w hossie oczywiście zdarzały się, miały one miejsce chociażby tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy to właśnie poziom ten został raptem dotknięty przez cenę, która później, przez wskaźnik, poziom ten został dotknięty przez wskaźnik, po czym wskaźnik odbił, co skutkowało dalszą kontynuacją hossy. Podobna sytuacja miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy wskaźnik zszedł do poziomu jeden, nieznacznie poniżej i odbił. Jeżeli tutaj będziemy obserwować podobne zachowanie, może to świadczyć o kontynuacji hossy. Przechodzimy do konkursu. Na początek zasady. Do niedzieli, do północy masz czas, aby wybrać jedną z monet, którą dzisiaj analizowaliśmy, czyli Bitcoina, Ethereum albo Livepeer. Zamieść w związku z tą monetą odpowiedni komentarz, który będzie Twoją analizą. Niech to będzie taka analiza, jaka będzie w Twoim odczuciu najwłaściwsza, czyli nie musisz się absolutnie ze mną zgadzać. Ta, która będzie najbardziej merytoryczna, ten, e, autor tej analizy, która będzie najbardziej merytoryczna, ma szansę na zgarnięcie dwudziestu K N G. Wybiorę go oczywiście ja i dam Ci o tym oczywiście znać w kolejnym naszym materiale. A za poprzedni materiał zwycięstwo, czyli nagrodę w postaci wspomnianych dwudziestu K N G zgarnia Love Life Now, który przeanalizował Bitcoina. Dziękuję Ci za Twój komentarz, był naprawdę bardzo interesujący i liczę na to, że będzie inspiracją dla kolejnych graczy. To wszystko na dziś. Oceń ten materiał, proszę Cię bardzo, w skali od jeden do cztery pięć dziewięć, przy czym jeden to słabo, miałko, nie chcę Cię tu więcej widzieć. cztery pięć dziewięć fajnie i chcę tego więcej. Oczywiście liczę na to, że jednak Ci się podobało. Jeżeli Ci się podobało, to pamiętaj także o subach, lajkach i dzwoneczkach. Dla nas to wielka wartość. Dla Ciebie to przypominajka o kolejnych filmach. Tyle na dziś. Dzięki wielkie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!